Zadanie dziewiąte, matura podstawowa. Znajdźmy synonimy do wyróżnionych części zdań. I don't find this book very interesting, czyli uważam, że ta książka nie jest interesująca. Zgubiłam interesującą książkę? No nie. Ta książka nie interesuje mnie za bardzo? Oczywiście, to zdanie jak najbardziej odzwierciedla to znaczenie. I can't find a book which interests me. Nie mogę znaleźć książki, która mnie interesuje. Też nie. Zatem opcja B jest tutaj prawidłowa. You are not allowed to swim without a cap. Nie wolno ci pływać bez czepka. Pływacy nie muszą pływać w czepku. Ja nie chodzę pływać bez czepka. Czy pływanie bez czepka jest zabronione? Is forbidden i you are not allowed to to się łączy, czyli to są synonimy. It took Vicky 30 minutes to buy a dress for the party. Zajęło Vicky 30 minut, żeby kupić sukienkę na przyjęcie. Vicky spędziła 30 minut kupując sukienkę. Jak najbardziej to są te same zdania i to będzie prawidłowa opcja. Dlaczego? No bo w 30 minut Vicky zamierza kupić sukienkę, to dopiero się wydarzy. A tutaj mamy informację, że już spędziła 30 minut na zakupach. Vicky wanted to spend 30 minutes on buying. Chciała spędzić 30 minut na zakupach? Nie. Ona spędziła 30 minut na zakupach i w tym czasie kupiła sukienkę. The printer I bought here doesn't work, so I want a full refund. I want a full refund oznacza chcę pełen zwrot środków. Czyli czy chcę poprosić o zniżkę? Nie. Czy chcę zwrócić pieniądze? Nie. Chcę odzyskać swoje pieniądze. We will have a barbecue next Saturday on condition that the weather gets better. Pod warunkiem, że pogoda się poprawi. Jeśli pogoda się nie poprawi? Nie. Jeśli pogoda się poprawi, improve i get better to synonimy, tak. Even if the weather is bad, nawet jeśli pogoda będzie zła, też nie pasuje.